Cześć Wam, chciałam z Wami przetestować tą susza, e, Boże, lokówkę z Sheglam. Ja już sobie, jak widzicie, jedną stronę polokowałam. Chciałam sobie najpierw zobaczyć, jak to urządzenie działa. I to, co um, zobaczyłam, to po pierwsze włosy muszą być e, dobrze rozczesane, bo inaczej Wam po prostu kołtuni bardzo te włosy. E, tak to myślę, że wszystko jest z nią w porządku. Nie są jakoś takie, wiecie, ładne są te loki i też jest to dosyć proste w użyciu. Bierzecie sobie pasemko, tylko trzeba wyczuć, czy w którą stronę chcecie kręcić. Yy, wkładacie tutaj w ten otwór i klikacie guzik i to Wam wkręca włosy. I sobie trzymacie. Zapikało, wyciągam. I też nie mogą być za grube te pasma, takie dosyć cienkie, bo też tak średnio to wtedy wychodzi. To akurat sobie w złą stronę zakręciłam, no widzicie. Ten sobie zakręcę w drugą. Jeszcze raz. Sobie testuję, bo e, moja siostra sobie właśnie kupiła tą lokówkę. Uważam, że fajna. Podoba mi się. Jest na pewno łatwiejsza w, w obsłudze niż taka tradycyjna lokówka. Ale czasami jak się jest już biegłym w obsłudze takiej zwykłej lokówki, to nie wiem, czy warto. To wiecie, zanim się też człowiek przyzwyczai, to też trochę minie. Ale fajnie, tak wiecie, coś ciekawego. Ja sobie nawet nie muszę dzisiaj kręcić włosów, bo nigdzie takiego istotnego, na żadną istotną okazję nie wychodzę, tylko po prostu na miasto. Ale stwierdziłam, że sobie przetestuję, pobawię się tą lokówką, jak mam okazję, bo nie chce mi się specjalnie zamawiać. O, widzicie, teraz mi za dużo włosów wkręciło. No i nie zawsze to jest takie proste. Też chyba się trzeba przyzwyczaić do tej lokówki i żeby włosy nie były poplątane, bo wtedy Wam wkręca właśnie dużo.
O, o. <laughs> W złą stronę kręcę, dobra. Dobra, teraz. No, teraz jest okej. Ale z długości zeszły te włosy. Jak wiecie, jak to jest zaplątane. Dobra, widzimy się później. Uważam, że można sobie kupić. Fajnie kręci. Ale jakoś specjalnie bym nie inwestowała i mi, ja bardziej lubię tą y, lokówkę stożkową.
Ja sobie na przyspiesz... Ja sobie na przy...
Na przyspieszeniu sobie dokończę włosy i do Was wracam z efektem końcowym. Podsumowując, e, uważam, że lokówka jest e, fajna, o ile na przykład nie radzicie sobie z taką zwykłą, tradycyjną lokówką, bo wtedy faktycznie może Wam ułatwić sprawę, a jak um, dajecie sobie radę z taką zwykłą stożkową albo nawet prostownicą, to uważam, że niekoniecznie jest warto, bo zanim się też wprawicie w tą, to yy, trochę też zejdzie, bo mnie na przykład wkurzało, że mi wkręcały się włosy nie te, co chciałam. Trzeba bardzo dokładnie oddzielać te pasma i żeby jeszcze włosy były tak rozczesane, żeby Wam nie robiło kołtunów. Więc jeszcze na takiej niskiej temperaturze dosyć robiłam, co akurat jest fajne, że są trzy różne, trzy albo cztery różne temperatury. I fajny jest ten mechanizm, że Wam tak wkręca te włosy, że nie musicie, wiecie, się zastanawiać, kiedy wyciągnąć, bo Wam pika, że już są zrobione i tak dalej. Aczkolwiek ja bym chyba nie, nie, nie kupowała, bo, bo po prostu sprawdza mi się taka zwykła lokówka. Aczkolwiek jak ktoś właśnie nie wie, w którą stronę kręcić, jak to przekręcić, jak ułożyć, żeby te włosy się zrobiły w loczki, kiedy wyłączyć i tak dalej, to uważam, że fajna sprawa. Więc polecam.
Oprócz testu lokówki z Shein nie udało mi się w poprzednim dniu już nic nagrać, ale następnego dnia wybrałyśmy się na śniadanko do kafe przy ulicy, bardzo blisko ulicy Piotrkowskiej. Jest kilka miejscówek kafe przy ulicy właśnie w całej Łodzi, na przykład na Bałutach. Gorąca pączkarnia musiała najpierw zostać odhaczona. Tam kupiłam pysznego pączka z pistacją. W ogóle są pyszne pączki tam na ciepło, świeże. Później poszłyśmy do kafe przy ulicy, ale niestety tam mm, poszłyśmy trochę za późno i już była dosyć okrojona oferta śniadaniowa, yy, więc po prostu zachęcam, żebyście poszli przed czternastą.
Mimo że jest chyba do dwudziestej otwarta, w każdym razie jest dosyć okrojony wybór pieczywa, pieczywa zwłaszcza w tej na Piotrkowskiej. E, dlatego wybrałyśmy sobie tosty i jakiś taki zestaw z szynką, serem. W każdym razie nie to, co było w planie. Następnie udałyśmy się jeszcze do Rossmanna, gdzie przejrzałam sobie kilka rzeczy. Kupiłam e, w zasadzie tylko w sumie dwie rzeczy, ale to później Wam pokażę. To jest super suchy szampon, e, taka mgiełka podnosząca włosy u nasady. Zwróciłam na nią uwagę. Jakieś perfumy z Avonu i te miodogryzki Wam bardzo polecam. Nikodem je polubił, więc naprawdę są smaczne, zdrowe i wzięłam jeszcze taką odżywkę odbijającą włosy u nasady.
Dobra, jest dwudziesta godzina, ja stwierdziłam, że będę sobie laminować rzęsy tym zestawem do laminacji rzęs, który dostałam na święta. Dlatego tak dziwnie wyglądam. Przykleiłam sobie już ten, nie wiem jak to się nazywa, tutaj piszę to jako pad, więc ten pad przykleiłam sobie tutaj na powiekę i teraz będę przyklejać do niego rzęsy. Na bieżąco będę update'ować. Sorry, że tak ciemno jest, ale nie może być lepszego światła, jest jak jest. Jest dosyć ciemno już, więc no trudno. Mam nadzieję, że cokolwiek widzicie. Dobra, ja sobie będę, mam nadzieję, że to też jest w miarę dobrze przyklejone. Dobra, tak wyglądają te rzęsy. Chociaż no nie było to łatwe, nie polecam tego robić, bo coś sobie tutaj podrażniłam i tu, i tu. Aczkolwiek no nie jest to łatwe i tak do użytku domowego tak niekoniecznie. Aczkolwiek no efekt jest ładny. Zobaczymy, czy mi się żadne kółko tu nie zrobi. Mam nadzieję, że nie. No ale są ładnie podkreślone. Cześć Wam, ja właśnie lecę spóźniona na squasha. Tak, mam na jedenastą rezerwację z moją koleżanką, a już jest jedenasta trzy, ale mam bliziutko, więc pewnie tylko z pięć minut się spóźnię. W każdym razie widzimy się później. Pa, pa.
Zaczęłam od e, spotkania z moją koleżanką na squashu, więc wybrałyśmy się jeszcze przed śniadaniem e, na szybki trening, a później jeszcze odebrałam paczkę z paczkomatu, którą Wam zaraz pokażę.
Mierzyłam Wam ostatnio dwie sukienki z Borna, takie, jedna była jasno-niebieska, druga mm, kremowa. W każdym razie obie zwracam, z uwagi na to, że ten materiał, no były mm, sztuczne po prostu. W sensie to nie jest aż tak przeszkadzające, ale stwierdziłam, że kupię coś bardziej naturalnego. Więc zamówiłam sobie y, na wesele i ślub dwie sukienki. Jeszcze zobaczymy, czy, czy będą pasować, ale zamówiłam z tej firmy Nubes, czy jak to tam się wymawia. W każdym razie pokażę Wam, jak wyglądają te sukienki, a później jak wrócę z, z śniadania, z lunchu, to przymierzę Wam, o ile zdążę jeszcze dzisiaj, bo później jeszcze mam lekcję angielskiego. W każdym razie pokazuję. Powiem Wam, że opakowanie bardzo ładnie zapakowane. Mamy karteczkę też z podziękowaniami. I to jest jedna sukienka, jest niebieska, taka jasno niebieska, bo akurat taki kolor mi się podoba na wesele. I to jest, z tego co pamiętam, Hiszpanka. Ma takie dosyć szerokie rękawy, ale czuć, że ona jest taka, wiecie, z grubszego materiału. Nie takie cienkie. Więc później Wam przymierzę, ale tak na razie wygląda. I ona jest yy, o długości midi. I tutaj jeszcze ma taki gorset, takie, wiecie, ściąganie. I tutaj yy, na klatce, więc ona chyba w ogóle jest w yy, uniwersalnym rozmiarze, w sensie oversize, więc zobaczymy, czy ona też dobrze leży. Jak nie, to będę odsyłać. To jest pierwsza sukienka. A druga sukienka wygląda tak, że jest jasna i jest z cytryny. Więc tak wygląda i ona już nie ma, w sensie ona już nie jest Hiszpanką, tylko ma takie bufki i ma krótsze e, rękawy i takie wiązanie na dekolcie. Ale to na pewno lepiej będzie widać, jak przymierzę po prostu. I one obie są takie midi, pewnie na mnie to będą nawet do kostek. W każdym razie bardzo ładnie to wygląda na razie. Zobaczymy, jak będą po prostu leżeć. Więc na razie jestem zadowolona, ale wiecie, zobaczymy później. Jednak się pomyliłam i to nie jest oversize, tylko obie zamówiłam w rozmiarze M. No to zobaczymy, czy powinnam mieć M-kę, czy większą, mniejszą. Zobaczymy, czy ta M-ka będzie ok. Najwyżej będę zwracać.
No, ale to później, bo teraz nie mam czasu, żeby mierzyć. Cześć Wam, teraz idę sobie na jakiś obiad. Jest godzina prawie piętnastej, no po czternastej. A później wracam na szesnastą na angielski na godzinę. I jeszcze na wieczór nie mam planów, może jakiś basen, zobaczymy. Coś Daria wspominała, w sensie moja siostra. Ale to zobaczymy. Później jeszcze mam zamiar wam przymierzyć te sukienki, ale zobaczymy jak czasowo. Dobra, udało mi się zdobyć pączka o smaku dubajskiej czekolady. Tak wygląda. E, polowałam już na niego dwa razy, ale były tylko z pistacją, a tym razem udało mi się kupić tutaj na manufakturze w gorącej pączkarni. Właśnie o smaku dubajskiej czekolady, więc testujemy. Jest dobry, ale pistacjowy lepszy. I kosztował trzynaście złotych, więc uważam, że nawet spoko cena. A pistacjowy kosztuje jedenaście pięćdziesiąt albo jedenaście, coś takiego. Dobre, ale wolę tego pistacjowego.
W tym dniu nie planowałam już nic więcej robić, jednak moja siostra miała wizytę u fryzjera, na którą z nią poszłam i tam zdecydowałyśmy też, że w sumie mogłybyśmy iść do kina, więc poszłyśmy na film Mickey siedemnaście i później Wam pokrótce opowiem moją recenzję.
Zamiast na basen to idziemy do kina, w zasadzie do multikina. Na film jest godzina dwudziesta, prawie trzydzieści. I właśnie o dwudziestej trzydzieści się zaczyna film, ale jeszcze reklamy będą, więc spokojnie. Tak. Nawet nie pamiętam, jak ten film się nazywa, ale to jest ten najnowszy z Robertem Sonem i nie, nie zagłębiałam się dokładnie, o co tam chodzi. Wiem, że to jest jakiś science fiction, ale nie miałam czasu dokładnie obejrzeć zwiastunu, ale słyszałam, że jest fajny ten film. I dam wam znać po.
Cześć Wam, ja chciałam się z Wami podzielić moją opinią o filmie Mickey siedemnaście z Robertem Pattinsonem i moim zdaniem jest całkiem fajnym filmem science fiction. fiction.
Moim Według mnie warto.
Się na niego udać do kina. Ma ciekawe wątki, jeśli chodzi, w sensie może trochę zaspoileruję, a może wiecie, na co idziecie. W każdym razie to jest film o mm, bohaterze, który się zgłasza ym, do takiego programu ym, i ma zostać, w sensie pracuje jako osoba, która y, cały czas traci, y, w sensie cały czas musi umierać i dostaje jakieś takie trudne zlecenia, trudne wyzwania, gdzie inni ludzie nie mogliby pójść, właśnie z, zważywszy na to ryzyko śmierci, więc jak boją się kogoś innego wysłać, to wysyłają go, bo przecież on umrze, nic mu nie będzie, wróci jeszcze raz, bo cały czas jakby on wraca z wszystkimi wspomnieniami, czyli przyjmuje każdą śmierć raz za razem. E, więc takiego czegoś jeszcze nie widziałam w filmach, takiego wątku, co mi się na przykład spodobało. E, tak. Oprócz tego fajną, e, fajne też było to, że było kilka postaci granych przez niego, przez głównego bohatera. I e, widać było różnicę w tych postaciach, że trochę inaczej się zachowywał. Mm, co jeszcze? Mm. Też były takie wątki komediowe trochę, że można było się uśmiechnąć, więc to nie był tylko taki film mm, poważny, poruszający jakieś takie polityczne tematy, ale też taki trochę prześmiewczy, że ja naprawdę się kilka razy tam zaśmiałam, więc to też fajnie, bo lubię takie filmy, które nie tylko są takie poważne i, i skłaniające do refleksji, ale też takie, na których można się trochę zaśmiać. I o dziwo um, nie nudził mi się ten film. Moim zdaniem od początku do końca był ciekawy, więc ja polecam obejrzeć. Ale o ile lubicie właśnie takie wątki science fiction, jakieś um, No właśnie takie eksperymenty naukowe. No to polecam Wam, żebyście sobie poszli i obejrzeli.